20 maja odbyła się konferencja otwierająca wydarzenia i/O 2025. Oglądaliśmy ją razem z przedstawicielami Google'a w Polsce, pojawiając się w ich siedzibie w Warszawie. Impreza, jak można się było spodziewać, zdominowana została przez najnowsze algorytmy Gemini. Jedną z ciekawszych funkcji, którą zaprezentowano, był generatywny model do tworzenia filmów Veo 3, który oprócz realistycznego obrazu wzbogaca je również o dialogi, dźwięki i odgłosy z otoczenia. Dostępny już w USA Google Flow pozwoli zaś na kreatywne łączenie i edytowanie wygenerowanych klipów za pomocą promptowania, tworząc długie i skomplikowane produkcje. Wyszukiwarkę Google póki co również tylko w USA wzbogacono natomiast o tryb AI Mode, pozwalający na zadawanie zdecydowanie bardziej szczegółowych i wymagających zapytań, udzielając kompleksowej odpowiedzi na podstawie wielu wyszukiwań. Opcja wspomoże użytkowników m.in. w robieniu zakupów poprzez wirtualną przymierzalnię ubrań, dostosowując sposób układania się odzieży do ich sylwetki ciała, a bardzo ambitnie wyglądające wyszukiwanie za pomocą obrazów w kamerze w czasie rzeczywistym pozwoli na bieżąco tłumaczyć AI otaczającą nas rzeczywistość. Zmian doczekało się również Google Meet, który dla subskrybentów Pro i Ultra na bieżąco przetłumaczy wypowiedzi rozmówcy, naśladując jego barwę głosu, ton, a nawet ekspresję. Na ten moment w ramach języka angielskiego i hiszpańskiego. Na koniec zapowiedziano jeszcze najnowszą generację inteligentnych okularów, w której zaimplementowano technologię Android XR, stanowiącą kombinację wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości. Jeżeli chodzi o cenę za pełnię oferowanych funkcji i możliwości, tanio niestety nie będzie, ponieważ posiadający wszystkie nowinki abonament Google AI Ultra będzie kosztował ponad 1200 zł.